Witajcie ludzie z powrotem przy Zagrajmy w Wiedźmin Powrót Białego Wilka. Oj tam, oj tam, coś mi się porąbało i okazało się, że cmentarów tutaj nie ma. Cmentar jest bossem specjalnym, albo czyli trofeum w czwartym rozdziale, czyli oczywiście, że go tutaj nie ma. No dobrze, teraz nie możemy jeszcze zdobyć jego zębów, ale dobrze, że tą książkę kupiliśmy, to będziemy mogli w czwartym rozdziale zdobyć to, czego potrzebujemy. No ale dobra. Pójdziemy teraz na bagna, ludzie. W dzisiejszym odcinku idziemy na bagna. Spróbuję się teleportować do Kalksteina. Mam zamiar w następnych dwóch odcinkach, znaczy się w tym i w następnym, zrobić zadania specjalne, albo raczej trofeum. Mamy jednego pewnego wilka, którego musimy załatwić oraz królowę Wiwern. I to jest to, co właśnie zrobimy. Hey yo.
Mogę
Proszę.
20 orenów mogę ci sprzedać tutaj.
Kotek zmoknie.
Co zmoknie? Piesek zmoknie. O nie, ale 20 orenów zdobyłem. Z kasą wcale tak źle nie jest, fistek też mamy, więc jest okej.
Dziwny jesteś.
Jak to? Ja dziwny? Niemożliwe. To chyba jakiś doktor Watson się tutaj znalazł, naprawdę wie wszystko.
Nie na żarty.
Mój Boże, cholera jasna. Krasnolud, ta, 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 ta. Drzwi do domu Waldiego, drzwi do domu Kalksteina. Muszę iść tam. Do Kalksteina. Oho, ho, ho, ho. Niedługo będzie koniec rozdziału, ludzie. Zbliżamy się do końca rozdziału. Jeżeli chodzi o zadania poboczne, to niedługo wszystkie będziemy mieli załatwieni. Wszystkie będziemy mieli załatwione. A zadania główne też tyle nie potrwają. Więc jednak jest dobrze, jest całkiem fajnie. Możemy przy okazji Kalksteina zapytać o koszulę, czy to było, czy o tam eliksir, który może znieść klątwę z wilkołaka. Hej Kalkstein, co tam u ciebie, stary brachu?
Tak?
Co się stało? Ogłoszenie?
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Masz dla mnie szpik al...
Jeszcze nie.
Nie.
Aha, czyli mam zrobić dla niego szpikal guli, to dobrze wiedzieć. Mogę ci coś sprzedać? Kły Fledera, albo tutaj łój mogę ci sprzedać. Masz łój, wsadź go sobie gdzieś. Żonie łzy. Się by przydało. No dobra, czekaj chwila. Czy ja widziałem tam... Czy ja tutaj widziałem coś ciekawego? Nie, wydawało mi się. Nic ciekawego tutaj nie ma. Ale tu jest kufer, w którym jest jeszcze trochę rzeczy, które możemy zabrać. Wywar z mandragory, czy ja dobrze widziałem? Tutaj. Nalewka z mandragory, mocny alkohol. Tak, to jest dobre. To świetne. Kurde, można eliksir jak to było? Eliksir wielosokowy można z tego zrobić, to jest świetne. Las na bagnach. Tutaj w pobliżu powinien być wilczek. Tylko gdzie? Zmiejka, zmiejka.
Po środku bagna, czyli gdzieś tutaj powinno być to coś. Gdzieś tutaj powinien być ten stworek. Ale my idziemy najpierw tutaj do Wivern, tutaj. Na wyspy Wivern. Czy idę dobrze? Nie, oczywiście, że nie idę dobrze. Oczywiście się pomyliłem drogę, ale dobra. To spróbujemy teraz tam pójść. Ach, pamiętacie te stary dobry czas, kiedy walczyliśmy tutaj, w tym miejscu. Z naszym przyjacielem. Z naszym kochanym przyjacielem. Azarem Javedem. Tutaj są wilki, więc tutaj też powinien być wilk, ale tutaj raczej tej królowej wilków nie ma. Dlatego, że nie wiem, gdzie ona jest, poszukamy jej w następnym odcinku, chyba że ją znajdę przypadkowo teraz. A jeżeli chodzi o królowę Wivern, to wiem akurat, gdzie ona powinna być, dlatego pójdę po nią teraz. I znowu zrobiłem kółeczko, mój Boże. Tutaj mamy iść, tu. Tu, o. Teraz drogę znalazłem, co? No w końcu, człowieku, tyle godzin tutaj potrzebuję, żeby odnaleźć odpowiednią drogę. A i takiej nie odnajdziesz, bo jesteś idiotą i debilem. Taka historia życiowa. Taka trochę z życia wzięta, co nie? Topielec, kikimora, niech to diabli. Naprawdę więcej was matka chyba nie miała, co? A może wasza matka miała was trochę za dużo i to jest właśnie problem. Najpierw zabiję tego Kikimory wojownika, bo jest to dość silny potworek. Albo spróbuję załatwić wszystkich przy okazji. No i załatwiłem Kikimorę, co? Dość szybko poszło, dziwię się. Myślałem, że odbierze mi trochę więcej życia. Może dlatego, że kiedy ostatnim razem z nią walczyłem, miałem niższy poziom, a teraz mam 21. To trochę się... Uekspiłem. Stałem się silniejszy po prostu. Można by tak powiedzieć. Dlatego... Ej, yo! Język topielca przyda się. Bluesgier. Wronie oko. Nie chcę z wami walczyć. Ja chcę tutaj. Tam. O, tutaj są wilki, jak widzę. Jeden wilczek, jest jedynie tylko wilczek, wilczek, wilczek. Ale tutaj będą wiwerny w pobliżu. Dlatego załatwię te stworki, które tutaj są. Załatwię te stworki, wow, dużo ich jest. Mój Boże, sporo. A tam jest jeszcze więcej. Dlaczego kikimory walczą z utopcami? To jest ciekawe, to jest interesujące. Ale nie znam odpowiedzi na to pytanie niestety. Dlatego zabiję teraz tego stworka. I wkurza mnie trochę, że mój pies szczeka. Być może to ewentualnie słyszycie teraz. Nie wiem, dlaczego ta idiotka szczeka bez powodu, nawet goście nie przyszli.
Nie rozumiem tego psa, nie rozumiem go. Ale psa raczej nie zrozumiesz tak łatwo. Więc nie będę nawet próbował. Damn, damn, zaraz cię wykończę. Łapu, łapu, dziab. A to jest jeszcze jeden stworek. Tylko nie to. A, wybuchło za mną. Mój Boże. Napiję się jaskółki przy okazji, będę zaraz walczył z wiwernami, to się przyda. A teraz straciłem już wystarczająco dużo życia, bo trochę nie uważałem. No dobra. Wiwerna królewska. Przy okazji powinien tutaj być miecz stalowy. <laughs> O mój Boże. Chyba zginę. Ale spróbuję. Moa. Widzicie Moę? Moa to jest tak zwana... To jest boss. Moa jest właśnie bossem, którego szukamy. Shit. To jest niezłe teraz. To będzie pora naprawdę przepiękne. Zginiemy tutaj. Zginiemy tutaj. Chociaż tak źle jak na razie nie idzie. Nie tracimy tyle życia. Mimo że za nami jest wiwerna. Ogień na pewno na nią nie działa. O mój Boże, teraz za mną jeszcze stoją potworki, to jest wkurzające i irytujące. Zdychajcie, szmatki! Dajcie mi walczyć tutaj ze wiwerną, ona zasługuje na to, żeby zostać zabita jako prawdziwy boss. Jak prawdziwy boss, bo jest tu silny stworek. Wiwerna jest spokrewniona ze smokami, więc moglibyście dać mi spokój. A mój Boże, to naprawdę nie lubię blodzgierów, wkurzają mnie, tak samo jak utopce. Te mniejsze stworki są do dupy. Nie wiem, po co one w ogóle istnieją. Jedno zlecenie, które możemy zrobić, to jest zlecenie na wiwerny. Mięso wiwerny się przyda. Bo mięso wiwerny jest naprawdę dość przydatne dla niektórych ludzi. Niektórzy ludzie chcą, tak, mięso wiwerny, tylko gdzie ta druga wiwerna poleciała? Gdzie ja ją zostawiłem? Obojętnie, zignorujmy to. W każdym razie tutaj, zabijmy Moę. Moa! Chodź tutaj! To będą chciał cię zabić w ten sposób, no. Skoro nie chcesz inaczej, to muszę w ten sposób. Shit. Ale naprawdę powinienem mieć trochę więcej życia, zanim zacząłbym tą walkę. Ach ty wiwerny. Takie małe smoczki, takie słodziutkie. O! Odleciała teraz. Good, god damn it. Mam kota, mam jaskółkę i mam tutaj zatrucie. Wow. Ciągle utracę żywność. Żywotność. Żywność. Ta jasne. Tak, poleć, poleć dalej. Poleć daleko. Dlaczego mnie... Jaskółko, jaskółko. Jaskółka stoi w miejscu, pewnie dlatego, że jestem na zatruciu. Więc nie tracę nic życia. Okej, teraz się trochę zaczyna regenerować, bo już nie jestem zatruty. Już nie jestem zatruty! Ale poleciała. Ma jeszcze dużo życia, czy nie?
Zauważcie, że na szybkim stylu trochę szybciej biegam. Shit! Jeszcze więcej tych stworków. Moa! Patrzcie, jak mało życia odebraliśmy. Okej, najpierw powinniśmy zająć się innymi wiwernami. <laughs> Fajny łeb. Zajmę się najpierw wiwerną królewską. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Okej, no nie, no tak to nie działa. Za dużo wrogów mam naraz, to jest naprawdę męczące. Takie cały czas jeden krok do przodu, jeden do tyłu, taki taniec trochę. Ja się z nimi tutaj bawię, jak w przedszkolu. Ale zabawa. Nie! Mój Boże! Patrzcie, jak mało życia, naprawdę. To jest teraz prawdziwy boss fight. Cały czas uciekanie i tak dalej. Ale na szczęście bym ja bestia z kukli bym już dawno nie żył. Patrzcie, jak mało życia mam. Okej, wiwerny królewskie zostawiają mnie na razie w spokoju. Nie wiem. Nie wiem, czy zostawiają mnie w spokoju, ale w każdym razie mnie nie gonią w tej chwili. Dlatego mogę sobie pozwolić na to. Spróbuję zabić teraz tutaj Moę. Ale wydaje mi się, że tylko szybkim stylem mogę załatwić Moę, bo jakoś nie daje mi ataku silnym stylem. Unika tego cały czas. Ale tutaj szczątek, popatrzcie tylko na to. Sporo szczątek. Ho, ho, ho. O, dlaczego stoję w tobie? Ja nic nie chciałem tam zrobić, ja nie jestem takim. Ja nie jestem zoofilem. Wybacz mi. Daj mi spokój. Ja tutaj przyszedłem tylko na polowanie. No, szczególnie chciałem na ciebie zapolować, ale mogłaby się nie bronić, to byłoby miłe z twojej strony. Ach, te zlecenia, znaczy te trofeum są zawsze trudne, albo czasem są trudne. Widzicie, to jest chyba pierwsze trofeum, które trudno mi zdobyć, bo tracę dużo życia. Przy poprzednich trofeach było łatwiej. Jest! Jest! Na szczęście unieruchomiłem. No, udało się. To mogę wziąć trofeum, tutaj. Głowa samicy wiwerny. Drapieżna wiwerna. Teraz mogę zacząć zabrać się za resztę. Na szczęście. Zwłoki pasera. Nie, <laughs> chciałem już powiedzieć co, talar? Ale to jest posłańca, nie pasera. Powinniśmy znaleźć tutaj na tej wyspie porządny miecz. Ale czy jest lepszy od tego, który my sobie kupiliśmy, to jeszcze nie wiadomo, bo jeden mi napisał, że jest lepszy od tego, który mamy, drugi mi napisał, że jest gorszy od tego, który mamy tutaj, więc zobaczymy. Sprawdzimy to, ludziki.
Ale najpierw musimy załatwić te stworki, królewskie wiwerny. Z nimi nie ma żartów. Jedynym problemem jest to, że będę musiał się teraz teleportować i później wrócić na bagna. Bo nie mogę mieć dwóch trofeów naraz. Przy sobie, niestety. W Wiedźminie jedynce to już, w Wiedźminie dwójce jest już inaczej, ale tam trofea mają zupełnie inne znaczenie. A szkoda, bo trofea tutaj były fajne, można było za nie dużo dostać kasy. Takie specjalne zlecenia były to, ale... W dwójce są tylko takie trofea, można nosić i dodają one różnych takich bonusów, jak na przykład plus do wigoru, plus do czegoś tam innego, siły, coś tam, jakieś umiejętności do życia i tak dalej. Się dziwię, dlaczego tak mało życia zabieram, a ja jestem cały czas na szybkim stylu. A powinienem zabijać akurat tą wiwernę, znaczy się wiwernę królewskie silnym stylem, bo na nich to działa. Na nie to działa. Chodź malutka, zaraz dechniesz. A widzicie, ją też trochę udziubałem. A tu jest, jakie to słodkie, malutkie wiwerny. Patrzcie, jakie słodziutkie to jest. No patrzcie, mo, mo, mo. Cmok, cmok, cmok. One mnie zaraz zabiją, ale i tak są słodziutkie. Okej, zabiję ją. Teraz mogę załatwić resztę. O nie, te małe wiwerny mnie zabiją teraz. To byłoby trochę śmieszne. Gdyby mnie teraz malutkie wiwerny zabiły. Zobaczcie, bo w porównaniu do tych królewskich wiwern są takie słodziutkie. Mua, mua, mua. Aż chce się je ucałować, nie? Tak fajnie. Na nich potrzebuję szybkiego stylu, na to wygląda. No dobra, załatwimy ich. Jedną po drugiej weźmiemy i będzie wszystko dobrze. Jak nie zaatakują wszystkie razem, to wszystko będzie w porządku. Moim zdaniem. Dobrze, dobrze, zaraz będzie po wszystkim, zaraz będzie po ptakach, zaraz będzie po wszystkim! Ludzie, dawać, dawać! Jest. Okej, została jeszcze jedna. Stoi tam. Ale daj mi szczątki obrabować. Zlecenie na wiwerny, muszę zgłosić się do karczmarza po nagrodę. No i dobrze, ale i tak wezmę resztę, wezmę więcej mięsa wiwern, bo zawsze można je sprzedać no wszędzie w sumie chyba można je sprzedać. Bo jest to też chyba magiczny składnik, którego można używać, znaczy się dobry składnik do eliksirów. Za chwilę sprawdzę. Albo dobre pożywienie. Gdzie tutaj jest mięso wiwern? Tu. Nie, pożywienie nie jest składnikiem, ale pożywieniem jest dobrym. Więc nam się przyda. Tutaj są jeszcze szczątki. No i jajo wiwerny, jaja wiwern też wiwern mogą się nam też przydać. Zwłoki posłańca.
Harwal. Broń, obrażenia 3 plus 30%. Szansa na efekt krytyczny, rozbrojenie, blue, ból, precyzyjne trafienie plus 20. Obrażenie plus 40. No widzicie, ten miecz jest, który kupiliśmy, jest lepszy od tego, który tutaj znajdujemy. Miecz stalowy przeznaczony do walki z ludźmi, nieskuteczny w starciu z większością potworów, wykorzystywany w wiedźmińskich stylach walki. Ale będę go nosił, może go sprzedam. Pewnie jestem pewny, że jest też wartościowy. A tutaj jeszcze zakrwawiony list. Zakrwawiony list. Podjąć zdecydowane kroki. Sytuacja dojrzała. Imię naszej organizacji. Z tajnym pozdrowieniem. Leuvaarden. Nowy wpis w dzienniku postaci. Declan Leuvaarden. Gdybyśmy odnaleźli to... Czekajcie. Zdaje się, że Leuvaarden należy do jakiejś sekretnej organizacji. Nie chciał mi jednak zdradzić szczegółów. No ale w każdym razie do salamandry nie należy, bo jest przeciwko salamandrze. To jest jasne. To jest naprawdę jasne. Miejsce mocy. Czy mogę? Nie, nie mogę się teleportować. Dlaczego nie, cholera? No dobra, to pójdziemy do Kalksteina. Zwłoki Rolanda już dawno mieliśmy, ale tutaj. Pokażę nam odpowiednią drogę, którą możemy przejść. No tutaj. No dobrze jest. Tery, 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 tu, tutaj. No. Scoia'tael! Co tutaj robią Scoia'tael teraz? Przecież nie było ich tutaj wcześniej. To możemy z nimi pogadać może. Wrócili tutaj.
Cuchniesz, człowieku.
Nie jestem człowiekiem.
Elfy zadzierają nosa i są skore do bitki.
No widzicie, nawet tutaj krasnoludy nie lubią elfów.
A właściwie czego tu szukasz, he?
No myślałem, że teraz będzie coś ciekawszego. A właściwie czego tu szukasz, e? Nie wiem. Szukam noclegu. No dobra. To możemy sobie stąd pójść teraz. To pielec, to pielec. Jest po prostu pięknie, dobije sukinsyna. Jep. Na pochybę skurwysynom. No dobrze, teraz możemy się teleportować do Wyzimy przy pomocy Kalksteina i wtedy oddamy tego questa w następnym odcinku, będziemy znowu na bagnach i będziemy polowali na wilczka. Ciekawe, ile kasy dostaniemy za ten miecz przy okazji i ciekawe, ile kasy dostaniemy też za trofeum. Też jest ciekawe dość. No ale dobra. Najpierw musimy się tam teleportować, to zobaczymy. Tare, tare, tam, tam. Ale przy okazji możemy też oddać przecież mięso wiwern. No to zrobimy też kiedy indziej. Mam przecież jeszcze czas. Będziemy jeszcze wiele razy w zimie klasztornej, w zimie handlowej. A nie, jednak nie chciałem z tą gadać, wybacz.
A może jednak grube to będzie lepsze?
To jest takie śmieszne, że ten portal się zawsze sam siebie tworzy. Hej, co ja robię? Przecież mogłem się do Triss teleportować. To byłby lepszy pomysł. No to teleportuję się zaraz jeszcze raz do Triss, nie ma problemu.
Bo w sumie w ziemi klasztornej na razie nie mam jeszcze dużo rzeczy do robienia, mogę je zrobić też później. Laboratorium Triss teraz, no, przyda się. Ciekawe, czy Triss jest w domu. To byłoby dobrze wiedzieć, gdyby Triss była w domu. Triss? Nie, Triss nie ma w domu. Ale ładna wanna z łabędziem, to jest naprawdę szlachetne. Alwin jest w domu. Może z nim pogadamy, co? Żeby przynajmniej miał uczucie, że jesteśmy dla niego ojcem.
Triss każe mi patrzeć na jakieś głupie obrazki.
Urwiemy się kiedyś i pogramy w Misie Patysie?
Alwin mnie teraz lubi. Z pewnością. Uściska mnie jak własnego ojca. Dokładnie. Ach, niedługo będziemy mogli spędzić nieco więcej czasu z Alwinem. To będzie po prostu piękne. To będzie cudowne. Gwardzista, gwardzista, ta. Tutaj. No idę w dobrym kierunku. Albo raczej jestem skierowany w dobrym kierunku. Więc jest dobrze. Do domu nocy już raczej nigdy nie wejdziemy, no niestety. Ale to jeszcze, to zobaczymy jeszcze kiedy indziej. Dlaczego łowczego tutaj nie ma, he? Łowczy! Gdzie jest łowczy? Dlaczego łowczego tutaj nie ma? To wejdę tutaj w drzwi. Magazyn przy strażnicy. O, szafa. Oh yeah, sprzedam to, wezmę to wszystko i ukradnę. O, to jest po prostu cudowne. Schody na dół. Tutaj też pewnie coś ciekawego jest. Jest pewnie więcej warte. O, temerska, coś tam. I winogrona też się przydadzą. Teraz sukinsyn pożałuje, że go tutaj nie ma. Ten głupi łowczy, dlaczego go tutaj w ogóle nie ma? Nie rozumiem tego, dlaczego go tutaj nie ma? Gdzie on się zapodział, ten mały gnojek? Tylko mi nie mów, że będę musiał teraz się przespać, co? Drzwi do strażnicy. Dobra, w następnym odcinku nie będziemy jednak robili tego zadania z wilkiem, tylko pójdziemy w jednym z następnych odcinków na pewno po trofeum, ale tutaj zakończymy odcinek, ja pójdę w następnym odcinku do strażnicy, a później oddamy w końcu temu gnojkowi to trofeum. Dobra, do następnego odcinka ludzie, na razie, cześć!